Co jest, Fausti? Hania ma lepszy prezent? Czemu?
Nie, nie, wszyscy
Nie możesz otworzyć? Pomóc ci, Fausti? Fausti, ja ci pomogę. Pomogę. Kochanie, nie smakuje ci śniadanie moje? Nie smakuje.
Pyszne jest!
Nie smakuje ci, serio? To daj, daj, daj. Cieszysz się nagrywkami?
Ja tam szkoda gadać, że co chwilę mnie ktoś obraża tutaj. Pierdzielę to wszystko.
Co się stało? Jak się...
No nie mów mi. Hania mnie tak zraniła, że to masakra.
Co się stało?
Tak mnie zraniła, nie chcę o tym gadać.
No, Hania!
Tak.
Jak ci się pracuje z nami?
Dobrze.
Dobrze jest? Na pewno?
Tak, jest mi dobrze.
Nie wygląda.
Jest mi dobrze! Dobrze mi!